Yehi Shem Adonai Mevorach Ve'ad Ve'ad Olam. Ramal Kol Goyim Adonai Al Hashamayim Kevodo.
Podprawia wam. Tam, tam tak.
Hamaskili Lirot Bashamayim Uvaret.
השיבי עם נדיבים, עם נדיבי עמו.
Zarządu Gminy Wyznaniowej Żydowskiej we Wrocławiu i całej społeczności żydowskiej Wrocławia i Dolnego Śląska serdecznie witam dostojnych gości. Jego Ekscelencję ambasadora Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej Daniela Frieda, Jego Ekscelencję ambasadora Republiki Federalnej Niemiec Johannesa Baucha, Jego Ekscelencję ambasadora Henry'ego Clarka, Jego Ekscelencję biskupa Ryszarda Bogusza, przełożonego Kościoła Ewangelickiego Augsburskiego na Dolnym Śląsku, pana prezydenta miasta Wrocławia, senatora Bogdana Zdrojewskiego, profesora Kieresa, Leona Kieresa, senatora przewodniczącego Wrocławskiego Sejmiku Samorządowego. Kons- witam konsula generalnego Republiki Federalnej Niemiec we Wrocławiu, pana Ronalda Klisowa. Witam konsula generalnego Stanów Zjednoczonych w Krakowie. Witam pana wojewodę wrocławskiego Witolda Krochmala. Witam honorowego przewodniczącego Związku Gmin Wyznaniowych Żydowskich Rzeczypospolitej Polskiej Pawła Wildsteina. Witam naczelnego rabina Rzeczypospolitej Polskiej pana Menachema Joskowicza. Witam przedstawicieli władz samorządowych, grodzkich, powiatowych i wojewódzkich. Witam przedstawicieli placówek dyplomatycznych akredytowanych w Polsce. Witam przedstawicieli Związku Byłych Żydów Breslauerów. Witam bardzo duchownych i parafian zaprzyjaźnionych z trzech kościołów z dzielnicy wzajemnego szacunku żydowskiej i całej społeczności żydowskiej Wrocławia Dolnego Śląska. Wit- Witam przedstawicieli zaprzyjaźnionych związków wyznaniowych, stowarzyszeń i fundacji. Witam wszystkich zebranych, którzy przyszli na tą uroczystość.
Bardzo proszę o wystąpienie pana prezydenta Bogdana Zdrojewskiego. Nie, nie.
sześćdziesiąt lat w miejscu, w którym się dzisiaj spotykamy, w nocy z dziewiątego na dziesiątego listopada została spalona, a następnie wysadzona w powietrze nowa synagoga. Fakt, iż była to piękna świątynia, druga wielkością po berlińskiej, ma dziś znaczenie raczej drugorzędne. Odsłonięcie tablicy upamiętniającej jej istnienie i tragiczny dzień jej zniszczenia musi się odnosić do wszystkich wydarzeń, a więc to czas tragedii ogromnej ilości rodzin. Opis szczegółowy tamtejszych dni należy do historyków. Poszukiwanie i próby wyjaśnienia źródeł nietolerancji, nienawiści i wszystkich przypadków popełnionych zbrodni, także do polityków. Dziś w tym miejscu przyszło mi reprezentować nową społeczność Wrocławia. Jednym ze skutków drugiej wojny światowej był nowy podział Europy i zmiany usytuowania Wrocławia na mapie politycznej świata. Tragedia jednak tamtych dni nakazuje nam wszystkim, także nowym gospodarzom, przypominać i przestrzegać przed wszelkimi aktami nietolerancji i politycznego szaleństwa. Na koniec chciałbym także podzielić się inną refleksją. Prawie pięć lat temu, przy okazji odwiedzin Wrocławia w ciągu zaledwie kilku dni, zarówno znany dziennikarz New York Timesa, jak i również polityk i korespondent prasy niemieckiej wyrazili identyczną opinię o deklaracjach wsparcia realizacji osłanianej dziś tablicy. Powiedzieli mniej więcej tak. W tej materii deklaracji było wiele. Czas na działania, które świadczyć będą o naszym stosunku do wielu historycznych wydarzeń, będą wyrazem europejskiego pojednania i świadectwem otwartości i tolerancji. Upamiętnienie wszelkimi przejawami agresji i nietolerancji dla współczesnych i przyszłych pokoleń.
Rabbiner, Herr Stadtpräsident Zdrojewski, Herr Bischof, meine sehr geehrten Herren Botschafter, meine Damen und Herren.
Szanowny Panie Naczelny Rabinie, Szanowny Panie Prezydencie, Szanowny Panie Biskupie, Szanowni Państwo.
Ganz besonders herzlich begrüßen möchte ich die Angehörigen der jüdischen Gemeinde von Breslau und besonders die Altbreslauer, die hier damals zur jüdischen Gemeinde gehört haben und heute den Weg in ihre Heimatstadt gefunden haben.
Szczególnie
Wir erinnern uns heute der Nacht, die von den nationalsozialistischen Machthabern zynisch als Kristallnacht bezeichnet wurde.
dziś wspominamy noc, która przez narodowych socjalistów cynicznie była nazywana Nocą Kryształową.
Es war die Nacht vom neunten zum zehnten November neunzehnhundertachtunddreißig, in der in Deutschland zweihundertsechsundsiebzig Synagogen, jüdische Gebetshäuser in Flammen aufgingen.
Była to noc z dziewiątego na dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, noc, w której spalono dwieście siedemdziesiąt sześć synagog.
Auch die jüdische Synagoge in Breslau, die hier an dieser Stelle stand, wurde Opfer der Brandstiftung.
Również synagoga żydowska we Wrocławiu, która stała w tym oto miejscu, stała się ofiarą podpalenia.
Diese Nacht hat symbolische Bedeutung, ist für uns ein Symbol geworden für Brutalität, Grausamkeit und Menschenverachtung. Diese Nacht ist auch Symbol dafür, dass im damaligen Deutschland christliche Werte und humanitäre Zivilisation zusammengebrochen sind. In dieser Nacht wurden über sechstausend jüdische Läden und Geschäfte verwüstet. Viele, viele tausend von Privatwohnungen jüdischer Mitbürger sind zerstört und verwüstet worden.
Tej nocy w Niemczech zniszczono ponad sześć tysięcy sklepów żydowskich oraz zniszczono wiele tysięcy mieszkań żydowskich współobywateli.
Dabei sind unermessliche kulturelle Güter und Werte zerstört worden. Aber dies ist nicht der Moment, über materielle Werte zu sprechen.
Zniszczono wówczas również nieocenione wartości kulturowe, ale proszę Państwa, to nie jest odpowiedni moment, żeby mówić o wartościach materialnych.
Dies ist der Ort und der Zeitpunkt, der Opfer zu gedenken, der Menschen, die auf einem langen Leidensweg vieles durchgemacht haben.
Jest to przede wszystkim miejsce i czas, żeby uczcić pamięć tych ludzi, którzy na długiej drodze cierpień naprawdę przeżywali straszne rzeczy.
Für sie ist dieser Nacht eine besonders, ein besonders schrecklicher Moment auf einem langen, langen Leidensweg gewesen.
Dla tych ludzi ta noc była szczególnie strasznym momentem na ich długiej drodze cierpień.
Sie durchlebten lange Jahre ständig zunehmender Diskriminierung, Ausgrenzung und Erniedrigung.
Żyli ci ludzie w długich latach ciągle wzrastającej dyskryminacji, wyobcowania i poniżania.
Systematisch wurde ihnen die wirtschaftliche Lebensgrundlage genommen, wurden sie gesellschaftlich ausgegrenzt und in die Verelendung getrieben.
Systematycznie odebrano im gospodarczą podstawę życiową, wyobcowano ich ze społeczeństwa i wpędzano ich w nędzę.
Für viele von ihnen, die die Flucht ins Ausland nicht gelang, endete dieser Leidensweg im Tod in den Gaskammern der Konzentrationslager.
Dla wielu z nich, którym nie udała się ucieczka za granicę, życie ich kończyło się śmiercią w komorach gazowych obozów koncentracyjnych. Dziś wiemy, że ogromna większość Niemców obserwowała, śledziła te okropne wydarzenia z przerażeniem i z wewnętrzną niezgodą.
Aber kaum jemand hatte den Mut zu protestieren, zu opponieren, als gut vertraute Nachbarn, Bekannte, Freunde, Juden aus dem nächsten Bekanntenkreis gequält und abtransportiert wurden.
Lecz prawie nikt nie miał odwagi otwarcie zaprotestować, zaoponować, kiedy widział, że dobrzy znajomi, sąsiedzi, żydowscy znajomi, znajomi naprawdę z bliskiego otoczenia byli torturowani i zabierani.
Wir Deutsche können diese Schuld nicht bei einem abstrakten Nazi-Regime abladen. Wir folgenden Generationen, zu denen ich gehöre, müssen sich bewusst sein, dass wir in den Augen der Welt mit dieser Pogromnacht identifiziert werden. Dies ist ein Moment, an dem wir Deutsche uns auch daran erinnern müssen.
I również następne pokolenia, tak jak i również moje pokolenie, musi mieć świadomość tego, że również my jesteśmy w oczach świata utożsamiani właśnie z tą nocą, nocą pogromu. I to jest właśnie, proszę Państwa, chwila, w której my powinniśmy o tym pamiętać, my Niemcy.
Breslau ist von der Terrorwelle in dieser Pogromnacht besonders betroffen gewesen.
Wrocław tej nocy stał się szczególną ofiarą.
In Breslau lebten nach Berlin die zweitgrößte jüdische Gemeinde.
Po Berlinie we Wrocławiu żyła najliczniejsza gmina żydowska w Niemczech.
Die Breslauer Juden waren in die Gesellschaft voll integriert, emanzipiert, wie man das damals nannte.
Wrocław
Nocy Kryształowej, którzy odważyli się na oczach całego cywilizowanego świata odrzucić kardynalne zasady kultury europejskiej opartej na dekalogu, zastępując je nienawiścią i pogardą do ogólnoludzkiej etyki i humanizmu. Kristallnacht stała się od tego dnia historyczną kategorią w dziejach współczesnego świata, jako noc płonących synagog przy akompaniamencie triumfalnego wycia władczego motłochu. Do tego czasu pogromy Żydów miały swoistą tradycję w różnych okresach historycznych, ale w tym momencie była to polityczna, zorganizowana akcja w skali całego państwa, hitlerowskiej trzeciej Rzeszy. Zachowany raport Oberführera S S Katzmana przedstawia przebieg Kristallnacht we Wrocławiu. Jedna synagoga spalona, dwie zburzone, reszta zdemolowana. Trzy siedziby organizacji społecznych zdemolowane i zburzone. Zdemolowane całkowicie, rozkradziono około pięćset sklepów i przedsiębiorstw. Aresztowano około sześciuset mężczyzn, których deportowano do obozów koncentracyjnych. dziewięćdziesiąt jeden osób zostało zamordowanych. Kristallnacht był zwiastunem przyszłego Holokaustu, zagłady narodu Izraela, społeczności, która w skali historii świata jest fenomenem przetrwania i licznych dokonań we wszystkich dziedzinach. To tylko my odmawiamy za dusze zamordowanych wrocławskich Żydów hebrajskie modlitwy żałobne, Kadisz i Emole Rachamim. W tych samych miejscach, co oni, modlimy się w szabat i święta i w tych samych miejscach chowamy naszych drogich zmarłych. I dlatego jesteśmy wciąż żywą kontynuacją historii Żydów wrocławskich, Niemców, Polaków i Żydów.
W imieniu Zarządu Gminy Wyznaniowej Żydowskiej we Wrocławiu i żydowskiej społeczności składam wielkie podziękowania i życzenia wielu błogosławieństw Bożych wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tego pomnika. Szczególnie dziękuję senatorowi, panu prezydentowi miasta Wrocławia Bogdanowi Zdrojewskiemu i Radzie Miejskiej Wrocławia. Dziękuję też bardzo konsulowi generalnemu Niemiec we Wrocławiu, doktorowi Ronaldowi Tlisowowi. Chciałem teraz prosić o odsłonięcie pomnika pana senatora, prezydenta miasta Wrocławia Bogdana Zdrojewskiego.
Survivors of the Holocaust, ladies and gentlemen, members of the clergy and the diplomatic service, and especially the members of the United States Department of State who are here. It's been my duty to make sure that the Alte Synagogue is going to be rebuilt sooner or later. It's now ten years since I started the effort, and I won't rest till it's finished.
Proszę okolicznościowych modlitw.
El Molarachamim Shochen Bamaroimim Hartzai Menichu Nechoino Tachas Kanfei Ashchenu B'malus Kedoshim U'Torim Kezohar Harakia Mayrim Masirim. Es nishmois Haktosh Vatoirim Shel Anshei Hakila Kilo Bevrotzlav Beshasen Kristallnacht En Shenergi En Shenit Bechi En Shenachraneki En Shenikberi Chaim Al Yedei Horotchim Hanatzim Ve'ozrim Yimach Shemom Kedosh Yisrael Shemosri Nafshayem Al Kedusha Hashem Sholchi Le'olam Ba'avir Shenotnitz Tugo Baraskuras Nishmosayem Beganaiden Tehaim Lechusom Nochain Malorachamim Yastirom Vesaiser Kenufov Le'yolom יוניחי בשולם על משכבם ונאמר אמן.
Dziękuję bardzo wszystkim za przybycie i udział w tej wielkiej uroczystości. Po złożeniu kwiatu zapraszam do synagogi na dalsze uroczystości. Dziękuję bardzo.
Ula, jesteś gotowa? Idziemy. Chodź, bo tam później będzie ciężko wejść.
Czy już, już. Halo, przepraszam bardzo, y, krótka zapowiedź. Proszę bardzo szybko przychodzić do synagogi, ponieważ kto przyjdzie do synagogi po drugiej, nie będzie wpuszczony. Bardzo przepraszam.